Dwa superkary rozbite, z czego jeden niesamowicie rzadki. BMW wypuszcza swoje ostatnie V12. W lutym na stacjach benzynowych zobaczymy niższe ceny paliwa. Sprzedały się wszystkie Bugatti. Nie zostało nic. Zdarzyło ci się nie usłyszeć karetki, bo zbyt głośno słuchałeś muzyki? Niedługo karetkę usłyszysz przez radio, a przynajmniej taki jest plan. A na koniec rekordziści nowego taryfikatora. W ostatnich dniach wydarzyło się naprawdę dużo, ale nie martw się, wszystkiego dowiesz się z dzisiejszego odcinka. Ja jestem Cylindrowy i witam Cię w Cylindróweczce, czyli najlepszych wiadomościach ze świata motoryzacji. A jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał. Nasz pierwszy temat, czyli rozbite superkary. Zaczniemy od tego mniej bolesnego finansowo, od tego z naszego polskiego podwórka. W internecie pojawiło się dużo relacji na temat pomarańczowego Lamborghini, które zbiegło z miejsca kolizji. Z miejsca kolizji, w której udział brały trzy pojazdy. Lamborghini zostało znalezione nieopodal, na parkingu pod blokiem. Jak widać, szkody są i to niemałe. Dlaczego kierowca zdecydował się uciec z miejsca zdarzenia? Tego możemy się tylko domyślać i nie chcę niczego wyrokować, ale zazwyczaj kierowcy uciekają w momencie, jak są pod wpływem, czy to środków odurzających, czy alkoholu. Ciekawostką może być fakt, że pomimo sporej siły uderzenia nie odpaliły się poduszki. Może to oznaczać, że nie jest to pierwsza kolizja tego samochodu. Cała historia jest owiana zagadką i szkoda samochodu, ale nie tak bardzo jak naszego kolejnego bohatera. Kolejne zdarzenie miało miejsce w Holandii, ale samochód jest na tyle wyjątkowy, że musiałem o tym wspomnieć. Zostało bowiem rozbite Ferrari Enzo, samochód, którego powstało zaledwie 400 sztuk. Wartość tego samochodu to około 14 milionów złotych. Urwane koło, wystrzelona poduszka, zniszczone nadwozie. Patrząc na to, problemy kierowcy Lamborghini to pestka. Plotki głoszą, że była to jazda testowa mechanika. Świadczyć o tym może folia nałożona na fotel kierowcy oraz tablice rejestracyjne. No cóż, zdarza się najlepszym. Mam tylko nadzieję, że mechanik i jego pracodawca mieli solidne ubezpieczenie. A teraz wracając na chwilę do Lamborghini, ale nie tego rozbitego, tylko do producenta. Muszę stanowczo stwierdzić, że zaskoczył mnie dwoma rzeczami. Pierwsza jest taka, że wchodzi do świata NFT, o którym ostatnio jest dość głośno. A jeżeli nie wiesz, co to jest NFT, to tak w całkowitym skrócie. Jest to elektroniczny dowód na to, że jesteś właścicielem jakiegoś dzieła, zdigitalizowanego dzieła. Co z tym wszystkim wspólnego ma Lamborghini? Historia jest bardzo ciekawa. W 2019 roku Lamborghini brało udział w pewnym badaniu. W badaniu, które odbyło się w przestrzeni kosmicznej.
Co było badane? Tego nie wiemy, jest to tajne. Natomiast wiemy, że w misji brały udział kawałki karbonu, które na Ziemię powróciły. Lamborghini wzięło 5 kawałków, pięknie je ozdobili i do każdego przypisali kod QR. Z tego co rozumiem, to do każdego kawałka dedykowane jest jakieś dzieło w formie elektronicznej. Jest to mega ciekawe, a taki kosmiczny kluczyk od Lamborghini chętnie postawiłbym na tej półeczce. A teraz zapnijcie pasy. Druga wiadomość to nowa wersja Lamborghini Huracana. Jest to wersja zaprezentowanego w 2019 roku konceptu. Konceptu Lamborghini Huracan Sterrato, czyli takiej terenowej, offroadowej wersji Huracana. Koncept jak to koncept. Takie tematy zazwyczaj umierają, ale nie tym razem. Wyszpiegowana została testowana wersja właśnie tego Huracana. Na zdjęciach widać, że samochód ma bardzo podniesione zawieszenie. Z przodu mamy LED bar, a na dachu czarne listwy, dzięki którym moglibyśmy przypiąć kilka walizek. Bardzo jestem ciekaw, czy ta wersja faktycznie wyjdzie do sprzedaży, a jeżeli tak, to jak będzie wyglądała ostatecznie. Koncept obiecuje bardzo dużo. Ale z drugiej strony, po co komu takie Lambo? Nie oszukujmy się, ale tak czy inaczej chyba nikt nie będzie nim jeździł w offroadzie. A co wy o tym myślicie? Kupilibyście takie Lamborghini? Teraz podniosę wam lekko ciśnienie ekobzdurami, ale nie wyłączajcie jeszcze odcinka, bo wrócimy do prawdziwej, pięknej motoryzacji i wielkich silników. Wyobraźcie sobie wielkie europejskie miasto bez samochodów. Jesteście w stanie? Ja nie za bardzo, ale jest pewna grupa aktywistów, która ma to dokładnie zaplanowane i działa na terenie Berlina. Aktywiści ci nazywają się w dosłownym tłumaczeniu Społecznym Ruchem dla Berlina bez samochodów. Zebrali oni 50 tysięcy podpisów pod jakąś durną petycją i teraz władze Berlina ją rozważają. Raczej małe szanse na sukces. Tylko kilka lat temu ciężko byłoby sobie wyobrazić, żeby ktokolwiek coś takiego zasugerował. A teraz jakaś zrzeszona grupa ludzi od tak zbiera sobie 50 tysięcy podpisów pod petycją? Coś czuję, że to nie koniec i jeszcze o nich usłyszymy. Bardziej prawdopodobną i bardzo szybko wchodzącą na nasz rynek ideą są samochody elektryczne. W takich Chinach na przykład sprzedaż samochodów elektrycznych w 2021 roku wzrosła o 70%. Bardzo wielu producentów zadeklarowało, że do 2030 roku będą produkowali tylko i wyłącznie samochody elektryczne. Niestety w takim kraju jak nasz elektryki to bardziej samochody na węgiel, które mogą ostatecznie pogorszyć, a nie polepszyć jakość naszego powietrza. Dokładniejszą analizę tego zagadnienia przeprowadził Michu z Miłośników Czterech Kółek i bardzo serdecznie do niego zapraszam w wolnej chwili obejrzeć odcinek. Bardzo otwiera oczy. Ale skoro już mamy się z tymi elektrykami męczyć, to zobaczmy, co przygotowało dla nas Alfa Romeo. Alfa Romeo jest jednym z tych producentów, który bardzo odważnie zadeklarował rok, w którym przestaną produkować samochody z silnikami spalinowymi.
Bowiem w 2027 ich pierwszy model, czyli Alfa Romeo Tonale, zostało przyłapane w trakcie testów. Nadal jest dość mocno oklejone, więc nie widzimy konkretnych kształtów, ale jeżeli chodzi o Włochów, to o wygląd akurat bym się nie martwił. Z pewnością pomimo całego zła, które będzie się działo pod jego maską, będzie piękne. Jedynie problematyczne może być ładowanie takiego samochodu w Polsce, ponieważ ładowarek mamy jak kot napłakał. Chociaż to też niedługo może się zmienić. Dwa dość spore koncerny idą w stronę elektryfikacji i mowa tutaj o BP oraz Shellu. Mamy już koncepcję, jak takie stacje mogłyby wyglądać. Wyrzucamy instrybutory, wrzucamy ładowarki elektryczne i jechana. Podobno już niedługo ma się to bardziej opłacać niż sprzedaż paliwa, a wiadomo, że jak dla dużego koncernu coś się bardziej opłaca, to po prostu idzie w tym kierunku. Jednak póki co w Polsce raczej się to nie zmieni, więc nadal możemy płakać nad ceną paliwa. A nie, czekajcie, rząd obniża cenę paliwa. Tak, już od 1 lutego paliwo ma być tańsze. Rząd obniża podatki. Mam tylko takie zasadnicze pytanie, czy zanim dojdzie do tej obniżki, to czy ceny nam troszeczkę nie podskoczą? A o nasz rząd się nie martwcie. Oni nasze pieniądze sobie odbiją gdzieś indziej. A teraz przejdźmy do prawdziwej motoryzacji. Niestety te wiadomości to będzie śmiech przez łzy. Niby fajnie, ale jednak niezbyt. BMW wypuszcza serię 7 z V12 pod maską. Czyli wiadomość potencjalnie bardzo dobra. Zła jest taka, że ma to być ostatnie bmw z V12 pod maską. Druga zła wiadomość jest taka, że będzie dostępne tylko i wyłącznie na terenie USA i tylko i wyłącznie dla wybranych klientów, którzy mają odpowiednią historię zakupową, czyli pewnie dla tych, którzy w przeszłości kupowali już bmw serii 7 z V12. Ale jak już jesteśmy przy bmw, to wychodzi nowe M5. I niestety znowu zła informacja. Zostało one przyłapane na testach i na pojeździe znajduje się napis Hybrid Test Vehicle. Dodatkowo widać, że samochód ma miejsce do ładowania baterii. Dobra informacja jest taka, że może to być hybryda połączona z V8, a wtedy osiągi mogą polecieć w kosmos. Aston Martin zapowiada, że najmocniejszego luksusowego SUV-a na świecie, czyli Aston Martina DBX, zaprezentuje już 1 lutego. Coś czuję, że to będzie sztosik, totalny sztosik. A jeżeli chcecie obejrzeć sztosiki na żywo, to już 30 stycznia o godzinie 10 w Warszawie odbędzie się Śniadanie i Gablota. Są to cykliczne spotkania, na których zawsze jest dobra szama i zawsze przyjeżdżają grube fury. Odbywają się one w różnych miastach w całej Polsce, ale tym razem nie bez przypadku w Warszawie.
Całe wydarzenie odbędzie się w fabryce Norblina, czyli w miejscu, w którym w tej chwili jest wystawa ikon motoryzacji. 50 wspaniałych samochodów. Naprawdę, warto się tam wybrać. Tymczasem Bugatti sprzedało wszystko, dosłownie wyczyścili magazyny. W 2021 roku pobili rekord sprzedaży i sprzedali wszystkie sloty produkcyjne. Wszystkie sloty oznacza tyle, że sprzedały się wszystkie Bugatti. Każde z nich było limitowane do jakiejś konkretnej ilości sztuk. No i już nie pozostała żadna, więc jeżeli chcieliście kupić Chirona, to przykro mi. Natomiast w przypadku Bugatti wszystko oznacza 160 sztuk. Tak, dobrze słyszycie, 160 sztuk w ciągu jednego roku to historyczny rekord sprzedaży tej marki. No dobra, jednak będzie można kupić Bugatti. Bugatti, o którym mówiłem w poprzednim odcinku, czyli hulajnogę Bugatti. A jeżeli chodzi o samochody i nowe modele, to jeszcze nie wiadomo. To teraz w kontraście do ogromnych silników W16, które są w Bugatti, przejdźmy do samochodu, który być może za jakiś czas trafi również na rynek polski. Mowa o Microlino EV, którego produkcja rusza w marcu. Początkowo będzie sprzedawany tylko i wyłącznie na terenie Szwajcarii. Nie martwcie się, jak się sprawdzi, to rozszerzą sprzedaż na całą Europę. Bardzo śmieszny samochodzik. Jest to zdecydowanie dobra alternatywa dla hulajnogi od Bugatti, a zapewne będą kosztowały tyle samo, chociaż w sumie hulajnoga może być trochę droższa. Ale wracając do Microlino, to chociaż trafi ono do Europy, w przeciwieństwie do Forda Mondeo, tak bardzo popularnego samochodu. Nowe Mondeo, którego wnętrze wskazywało na wersję elektryczną, tak naprawdę nie jest elektryczny, ale niestety trafi tylko na rynek chiński. Szkoda. Bardzo wielka szkoda. Natomiast trafi do nas nowa wersja Golfa. Bardzo szybka wersja Golfa. Volkswagen chce odkryć kartę już w lutym, więc długo nie będziemy musieli czekać. Bardzo jestem ciekaw, co to będzie i ile będzie kosztowało. Miałeś kiedyś taką sytuację, że jedziesz sobie w mieście, jedziesz dość powoli, bo lewy pas jest zablokowany, uznajesz, że dostosujesz się do prędkości innych, nie ma co się spieszyć, podgłaśniasz sobie muzykę, zaczynasz się wczuwać, dalej jedziesz powoli, nagle zapala się czerwone światło, powolutku stajesz sobie za innymi, skupiasz się na swojej muzyce i nagle się budzisz przeraźliwy hałas klaksonów. Z tyłu słychać karetkę, która próbuje się przez ciebie przecisnąć. Miałeś tak kiedyś? Ja też nie, ale nasz rząd uznał, że jest to istotny problem i rozkminiają całkiem nowy projekt, który ma ten problem rozwiązać. Pojazdy uprzywilejowane mają zostać wyposażone w nowe urządzenia, które będą pozwalały emitować dźwięk nie tylko z kogutów, ale również z twojego radia. No cóż, technologicznie proste to nie będzie i zapewne też nie będzie tanie, ale być może jest to jedyny sposób, żeby uchronić nas przed pancernymi limuzynami rządowymi. Jak wiecie, za przewinienia na drodze możemy otrzymać teraz bardzo wysokie mandaty. Policjant może nałożyć na nas 5000 kary, a jeżeli uzna, że to za mało, może skierować wniosek do sądu, gdzie nałożą na nas 30 tysięcy kary. Coraz więcej wysokich mandatów przewija się przez internet, a ja mam dla Was kilka z nich. Pewien posiadacz Mercedesa GLC dostał mandat w wysokości 2000 zł za niewskazanie sprawcy. Samochód ten stał przez 3 dni na drodze S5 bez wystawionego trójkąta w miejscu, w którym stać nie powinien. <laughs> No trochę niefajnie. A kierowca będzie musiał zapłacić również za holowanie pojazdu i za parking policyjny. Kolejny kierowca dostał mandat w wysokości 3700 zł. Przekroczył prędkość o ponad 70 km na godzinę i jeszcze wyprzedzał ciężarówkę na podwójnej ciągłej. Ale na sam koniec mam dla Was rekordową jak do tej pory kwotę mandatu, bo 32 500. Gościu jechał pod prąd, generalnie policja go ścigała i przed nią uciekał. Próbował zepchnąć z drogi radiowozy i dwa z nich uszkodził. Jest to bardzo poważne i akurat za takie rzeczy, jak i jazdę narąbanym, całkowicie narąbanym, te mandaty powinny być jak najwyższe. Jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych newsów, pamiętaj, żeby subskrybować kanał. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Do zobaczenia następnym razem. Piona!